A nie wojnę, prawdziwy plan Trumpa na pokój na Ukrainie. Kreml przedstawiał Białemu Domu pokój poprzez biznes. Ku rozczarowaniu Europy, prezydent i jego wysłannik są na pokładzie. Udostępnij. Z dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina dwudziesta pierwsza E T. Trzech wpływowych biznesmenów, dwóch Amerykanów i Rosjanin, pochyliło się nad laptopem w Miami Beach w zeszłym miesiącu, rzekomo po to, by opracować plan zakończenia długiej i śmiertelnej wojny Rosji z Ukrainą. Jednak pełny zakres ich projektu sięgał znacznie dalej, według osób zaznajomionych z tymi rozmowami. Prywatnie wytyczały drogę, by wyprowadzić rosyjską gospodarkę wartą dwa biliony dolarów z zimna, z amerykańskimi firmami jako pierwszymi w kolejce, by wyprzedzić europejskich konkurentów w kwestii dywidend. Na swojej nadbrzeżnej posiadłości miliarder deweloper, a następnie specjalny wysłannik Steve Witkoff gościł Kirilla Dmitriewa, szefa rosyjskiego Funduszu Majątku Państwowego i wybranego przez Władimira Putina negocjatora, który w dużej mierze ukształtował dokument, który poprawiali na ekranie. Jared Kushner, zięć prezydenta, przybył ze swojego pobliskiego domu na wyspie znanej jako Bunkier Miliardera. Dmitriew forsował plan, by amerykańskie firmy wykorzystały około trzysta miliardów dolarów rosyjskich aktywów banku centralnego, zamrożonych w Europie, na amerykańsko-rosyjskie projekty inwestycyjne oraz odbudowę Ukrainy pod przewodnictwem U S A. Firmy amerykańskie i rosyjskie mogłyby połączyć siły, by wykorzystać ogromne bogactwa mineralne na Arktyce. Dmitriew przez miesiące argumentował, że nie ma granic tego, co dwaj długoletni przeciwnicy mogą osiągnąć. Ich rywalizujące przemysły kosmiczne, które ścigały się ze sobą podczas zimnej wojny, mogły nawet podjąć wspólną misję na Marsa z SpaceX Elona Muska. Dla Kremla rozmowy w Miami były kulminacją strategii opracowanej przed inauguracją Trumpa, mającego na celu ominięcie tradycyjnego amerykańskiego aparatu bezpieczeństwa narodowego i przekonanie administracji, by postrzegała Rosję nie jako zagrożenie militarne, lecz jako kraj obfitych możliwości, według zachodnich urzędników bezpieczeństwa. Poprzez wyciąganie wielomiliardowych umów na ziemie rzadkie i energię, Moskwa mogłaby przekształcić mapę gospodarczą Europy, jednocześnie wbijając klin między Amerykę a jej tradycyjnymi sojusznikami. Dmitriew, absolwent Goldman Sachs, znalazł otwartych partnerów w Witkoffie, wieloletnim partnerze Trumpa w golfie, oraz Kushnerze, którego fundusz inwestycyjny Affinity Partners przyciągał miliardowe inwestycje od arabskich monarchii, których konflikt z Izraelem pomagał mediować. Obaj biznesmeni podzielali długoletnie podejście prezydenta Trumpa do geopolityki. Jeśli pokolenia dyplomatów postrzegały postradzieckie wyzwania Europy Wschodniej jako gordyjski węzeł do mozolnego rozplątania, prezydent wyobrażał sobie łatwe rozwiązanie: granice są mniej ważne niż biznes. W latach osiemdziesiątych zaoferował osobiście negocjacje szybkiego zakończenia zimnej wojny, jednocześnie budując to, co sowieckim dyplomatom miało być Trump Tower naprzeciwko Kremla, z ich komunistycznym reżimem jako partnerem biznesowym.
Rosja ma tak wiele ogromnych zasobów, rozległe obszary ziemi, powiedział Witkoff w The Wall Street Journal, szczegółowo opisując swoje nadzieje, że Rosja, Ukraina i Ameryka zostaną partnerami biznesowymi. Jeśli zrobimy to wszystko, wszyscy będą prosperować i będą częścią tego, i będzie potencjał dla wszystkich, to naturalnie będzie to zapora przed przyszłymi konfliktami. Bo wszyscy się rozwijają. Gdy na początku tego miesiąca wyciekła wersja dwudziestoośmiopunktowego planu, wywołała natychmiastowe protesty. Przywódcy Europy i Ukrainy skarżyli się, że odzwierciedla ona głównie rosyjskie argumenty i przełamywała niemal wszystkie czerwone linie Kijowa. Nie uciekło ich nawet po zapewnieniu urzędników administracji, że plan nie jest niezmienny, obawiając się, że Rosja, po brutalnym przerysowaniu granic europejskich, jest nagradzana możliwościami handlowymi. Prezydent Rosji Władimir Putin schodzi z mównicy podczas pechowego szczytu z prezydentem Trumpem na Alasce. Andrew Harnik, Getty Images. Gdy zachodni przywódcy zebrali się w tym tygodniu, by przeanalizować plan, premier Polski Donald Tusk przedstawił zwięzłe podsumowanie. Wiemy, że tu nie chodzi o pokój. Chodzi o biznes. Dla wielu w Białym Domu Trumpa to rozmycie między biznesem a geopolityką jest cechą, a nie wadą. Kluczowi doradcy prezydencji dostrzegają szansę dla amerykańskich inwestorów, by przejąć lukratywne umowy w nowej powojennej Rosji i stać się komercyjnymi gwarantami pokoju. W rozmowach z Witkoffem i Kushnerem Rosja jasno dała do zrozumienia, że wolałaby, aby wkroczyły amerykańskie firmy, a nie rywale z państw europejskich, których przywódcy mówili dużo bzdur o tych działaniach pokojowych. Jeden z nich powiedział, to sztuka umowy Trumpa, by powiedzieć, słuchajcie, ja to rozstrzygam i to jest ogromne korzyści ekonomiczne dla Ameryki, prawda? Pytaniem do historii będzie, czy Putin rozważał takie podejście w interesie zakończenia wojny, czy też jako zabieg mający na celu uspokojenie U S A, jednocześnie przedłużając konflikt, który uważa za swoje miejsce w historii do powolnego, nieuchronnego zwycięstwa. Bąbelki gazu z rurociągu Nord Stream dwa w pobliżu Bornholmu w Danii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostały sabotowane. Duńskie dowództwo obrony Reuters. Jednym ze znaków, że może być poważny, jest fakt, że niektórzy z jego najbardziej zaufanych przyjaciół, sankcjonowanych miliarderów z rodzinnego Petersburga, Gennadij Timczenko, Jurij Kowalczuk oraz bracia Rotenberg, Borys i Arkady, wysłali przedstawicieli, by po cichu spotkać się z amerykańskimi firmami w celu zbadania umów o wydobycie ziem rzadkich i energetyczną, według osób zaznajomionych ze spotkaniami i europejskich urzędników bezpieczeństwa. Obejmuje to wznowienie ogromnego rurociągu Nord Stream, sabotowanego przez ukraińskich nurków taktycznych, oraz sankcje Unii Europejskiej. Na początku tego roku ExxonMobil spotkał się z największą państwową firmą energetyczną Rosnieft, aby omówić powrót do ogromnego projektu gazowego na Sachalinie, jeśli Moskwa i Waszyngton dadzą zielone światło. W innych miejscach grupa biznesmenów bliskich administracji Trumpa stara się pozycjonować jako nowe ogniwa gospodarcze między U S A a Rosją.
Gentry Beach, kolega Donalda Trumpa junior z uczelni i darczyńca kampanii dla ojca, prowadzi rozmowy o nabyciu udziałów w rosyjskim arktycznym projekcie gazowym, jeśli uda się go zwolnić z sankcji. Inny darczyńca Trumpa, Stephen P. Lynch, w tym roku zapłacił sześciuset tysiącom dolarów lobbyście bliskiemu Trumpowi junior, który pomaga mu uzyskać licencję Departamentu Skarbu na zakup rurociągu Nord Stream dwa od rosyjskiej państwowej firmy. Nie ma dowodów na to, że Witkoff, Biały Dom czy Kushner są informowani o tych działaniach lub je koordynują. Osoba zaznajomiona z myśleniem Witkoffa powiedziała, że wysłannik jest przekonany, iż każde porozumienie z Rosją przyniesie korzyści szerokiemu znaczeniu Amerykom, a nie tylko garstce inwestorów. Witkoff, który w tym roku nie podróżował na Ukrainę, planuje wizytę w Rosji po raz szósty w przyszłym tygodniu i ponownie spotka Putina. Upierał się, że nie faworyzuje nikogo. Ukraińcy bohatersko walczyli o swoją niepodległość, powiedział Witkoff, który próbował inspirować ukraińskich urzędników pomysłem rozbrajania żołnierzy, by zarabiać pensje na poziomie Doliny Krzemowej, obsługując amerykańskie centra danych A I. Nadszedł czas, by skonsolidować to, co osiągnęli dzięki dyplomacji, powiedział. Ukraiński dom płonie po trafieniu przez artylerię armii rosyjskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Manu Brabo dla W S J. A Soldier Prepares to